Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku i dzisiaj mam zdrapki za 63 zł. No i mam tak, za 20 zł mega krzyżówka, za dyszkę ekstra linię, crazy siódemeczki, 4 zdrapki za 5, czas na premię, 10 razy kasa, ekstra pensja, podkowa szczęścia, za 2 zł super 13 i lotka za złotówkę. Także zobaczymy, co dzisiaj się tu uda wygrać. Mam nadzieję, że coś ciekawego. Na początek oczywiście najmniejsza zdrapka, czyli lotek i mam numerek 120. No i szukamy słonia i mamy słonia, także fajnie, coś już będzie. <laughs> Awokado tutaj i truskawka. I wygrana jaka? O, no proszę, 5 zł. Już myślałam, że będzie złotówka, jak zawsze, ale piąteczka jest, fajnie, elegancko. No to teraz super 13. Numerek 89, no i szukamy oczywiście trzynastki. A jest 12, 56, 42, 28, 45, 11, no i 59. Także trzynastki nie ma. Ok, to teraz zdrapeczki za 5. Na początek podkowa szczęścia i mam z numerkiem 44. No i szukamy jeszcze podkowy oczywiście, a wygrywa 45, 12, 36 i 34. I mamy tak, 57, 17, 13, 28, 37 blisko, 22, co tu, 44 znowu blisko, 39, 14 i ach, 35, no pomiędzy. Dobra, kontrolnych nie chcę mi się szukać, wygranej nie ma. No to teraz ekstra pensja i mam z numerkiem o 50, czyli ostatnia z paczki. No to zobaczymy, czy się spisze. I szukamy 30, 26, 31 i 34. A jest tak, 35, 8, 22, ekstra pensja i tutaj czwórka. I dolny rządek 23, 33, siódemka, 29 i 27. Także niestety ta również pusta. Ajajaj, no zdrapeczki, obudźcie się. To teraz 10 razy kasa z numerkiem 15.
Wygrywa 26, 11, 13 i 24. I mamy tak, 29, 21, 27, 23 <laughs> i tutaj 31 i dolny rządek 16, 28, 14, 15 <laughs> i 12. Także niestety to również pusta, no. Coś te za 5 nie chcą się spisać, ale mamy jeszcze jedną, czyli czas na premię. Może ta coś odda. I mam z numerkiem 5. I co tu wygrywa? Dziewiątka, czwórka, 36 oraz 14. Dobra, i mamy 19, 36, jest, czyli w końcu któraś za 5 coś odda, także spoko, jest wygrana. Tu mamy ósemkę, trójkę, 25 i dolny rządek, szóstka, 14, wow, druga wygrana. Fajnie, 16, 33 oraz 12. No to mamy dwie wygrane, także sprawdzamy. O, dyszka i dyszka. No i pięknie, zobaczcie, jedna za 5 zł odrobiła wszystkie, które na dzisiaj przygotowałam. Także wszystkie za 5 się zwróciły w jednej zdrapeczce. Także super, bardzo mnie to cieszy. No dobrze, w takim razie przechodzimy teraz do zdrapek za 10. No i leci Crazy 3 siódemeczki. I mam z numerkiem 11. No i szukamy oczywiście siódemek. Im więcej, tym lepiej. No na razie jeszcze nie udało mi się w tej zdrapce ich znaleźć. Może dzisiaj się to zmieni, mam nadzieję. Ale na razie, o proszę, ale dzisiaj sobie manifestuję te wygrane. <laughs> Znowu sobie wykrakałam i mam siódemeczkę w końcu. Bardzo fajnie. Może nawet mega krzyżówka dzisiaj coś da, zobaczymy, <laughs> jak tak dobrze idzie. Ok, tutaj więcej siódemek nie ma. No to patrzymy po drugiej stronie. Tutaj nie widać. Tutaj też nie ma. Nie ma. I ostatnia szansa. Ach, no też nie ma. Ale jest jedna, także sprawdzamy, co się tu kryje, czy dyszka, czy coś więcej. Dwie dyszki. No i super. Fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Kontrolne, gdzie będą? O, teraz na dole. GGG. No i super. Elegancko się tu dzisiaj zapowiada. To teraz za 10 zł ekstra linia, a potem już krzyżóweczka. I ekstra linię mam z numerkiem 19. Już ta nowa edycja. Także sprawdzamy. Ptak i rolki na początek. I lecimy. Ptak i rolki.
No, o, jest ptak. Dobra, już myślałam, że nic nie będzie. I no, tylko ten jeden ptak. Na to wychodzi. No to teraz czapka oraz kwiatek. Czapka, kwiatek. I jest kwiatek i czapka. I jeszcze na dole czapka. Ok. Klapki oraz okulary. Ok, okulary są. Tu kolejne. Jeszcze klapki. Tutaj okulary. Tu kolejne. No, klapek nie widać. To teraz klucz i biedronka. Klucz jest. Biedronka też. Tu kolejna. Klucze. Tu jeszcze biedronka i na dole są dwa klucze. Ok, wszystko. To teraz słońce oraz tęcza. Słońce i tęcza. Jest tęcza, ale tylko jedna. No a słońca nie ma w ogóle. Popcorn i lody. Ok, lody są. I jeszcze popcorn. Na razie same lody. I tutaj też lody. No, popcornu nie ma. Ok, podkowa i rower. To tak, podkowa. Tu jest rower. Tutaj są obydwa. Tutaj też. I na dole jeszcze podkowy. Lecimy dalej. Leżak i wiatrak. Ok, leżaki tutaj. Wiatraka to ja nie kojarzę. A jest! Proszę bardzo, nie widziałam go. Tu jeszcze leżaki. Tu, tu i tu. No sporo tych leżaków się posypało. To teraz kości i diament. Kości.
Tutaj diament, diament i tu jeszcze jeden. Dobra. Moneta i krab. Krab. Tu kolejny. Moneta też jest. No i to tyle. Dalej balony i korona. Balony, korona. O, tu jak fajnie w pionie. <laughs> Tu jeszcze korona i tutaj balony. Ok. Parasolka i arbuz. To tak, arbuzy. Tu kolejne. I jeszcze tutaj, no parasolki nie ma. No to co? Ostatnie dwa. Łódź oraz słoń. No to sprawdźmy sobie, czy coś to da. No niestety, wszędzie coś poblokowało. Także ekstra linie puste. No to została ostatnia zdrapka, czyli mega krzyżówka. I mam z numerkiem 5. Nieprzygotowana, także wszystko przed nami. No i co? Lecimy z pierwszą stroną. Pierwsze dwie literki O i D. O i D. Tutaj mamy obydwie. O, D, O, D. Chyba tyle. Dobra. P i W. P i W. Tu jest W. P. I tu jeszcze W. No chyba tyle. Ok. Co dalej? M i T. M i T. Tu mamy M. I tu jeszcze T. I chyba tak patrzę, że to wszystko. To kolejne dwie. C oraz U. Mamy udo. No, szybko się utworzyło. C i U. Tu mamy U, C i I. Wszystko. Dalej K i N. K i N.
Tu jeszcze K, tutaj, tutaj i tu mamy N i mamy dno drugie. No, fajnie to idzie. Ciekawe, czy coś będzie. Kolejne dwie literki. I oraz Y. I Y. Tu jeszcze Y. No i to tyle. B i F. B, F. No, po jednej, ale było. L, Z. L i Z. Ok, i ostatnie dwie. E oraz G. E i G, no. Aj. A tak dobrze szło. Już myślałam, że coś będzie, ale nie przejmujemy się, mamy jeszcze kolejne dwie strony. Także przechodzimy na drugą i sprawdzamy tutaj literki. E i W. Ok, E, W. Tu mamy E, W, tutaj E. I chyba wszystko. Dobra, no to zjeżdżamy na dół. E i W. Tu jeszcze E, tutaj. A gdzie W? O, nie ma W. No dobrze. To teraz U i J. U i J. Tu mamy U. Tutaj. No, J nie widzę. I na dole U, J. Tu jest U. Tu, o, jest J. Ok. Co dalej? F i Z. F i Z. No dobra, tak. Tu jest Z. Tutaj F też jest. No i chyba tyle. Ok, i na dole F i Z. O, tu mamy F. Dobra, i to chyba wszystko. No, dobra. Kolejne dwie literki. N oraz D. N, D.
Tutaj D. Tu jeszcze D. No i wszystko. I na dole D. Tu jeszcze N, tutaj D. I jeszcze tutaj widzę D. Ok, chyba wszystko. To lecimy dalej. K, O i A. No, A zawsze mile widziane oczywiście. <laughs> K i A. Ok, chyba wszystko wydrapałam. I na dole K i A mamy Ada pierwsze. Tu jeszcze K, A, tutaj. O, tu jeszcze A. Ok, chyba wszystko. Mam nadzieję, że nic nie pogubiłam. Kolejne dwie literki. I oraz G. O, mamy Unia. To jest pierwsze. Tu G. Tutaj I. No i chyba tyle. I na dole I oraz G. Tu jeszcze I. Tu było Z w ogóle. I oraz G. Dobra, chyba więcej nie ma. No to co dalej? O oraz B. O i B. Mamy Noe, to jest drugie. Ok, wszystko. I na dole O, B. Tu jeszcze B. Oka, drugie. Tutaj B. I chyba wszystko. No dobrze, jeszcze 4 literki do końca. O, jest X. X <laughs> oraz P. X, P. No, jedno P, X nie ma. I na dole mamy P. No, X również nie ma. I ostatnie dwie. H oraz Y.
H, Y. No ciekawe, czy coś tu da? Chyba nie bardzo. H, Y. No i niestety kończymy na dwóch. A tutaj H, Y. No, tylko jeden Y. No dobrze, i też kończymy na dwóch. Ale przechodzimy na kolejną stronę oczywiście. Mamy jeszcze dwie krzyżóweczki. I lecimy, jakie tutaj są literki. O, chyba daruję sobie TV. <laughs> U i C. U i C. Tu mamy U. A gdzie C? No chyba nie ma. U i C, ewentualnie jeszcze V, jak gdzieś będzie, ale nic nie widzę. Ok, i na dole. O, tu jest V, bo mamy Vivaldi. Ok, U i C. No, tutaj więcej tych literek. U i C. No, chyba wszystko. Co dalej? Y oraz N. Y, N. Tutaj N. Y i jeszcze tutaj. Dobrze. I na dole Y oraz N. To jeszcze N. No i chyba wszystko. Tak patrzę i nie widzę. No to lecimy dalej. J oraz W. J i W. Tu mamy W. Tutaj W. J. No i chyba tylko tyle. Ok. I na dole J i W. No, też słabo. Co dalej? O i M. O, M. Tu mamy O, M. Tu jeszcze O. I to wszystko. Dobrze. I na dole O, M. Tutaj O. Tutaj. I jeszcze M. No i chyba w tyle. Dobra. Drugi rządek. H oraz P. H i P.
Tu jest P. No, H nie widać. Teraz tak, na dole H i P. U. U, U, U. Tu nie ma w ogóle ani jednej. A nie, jest H. No już myślałam. <laughs> No ale P nie ma. No to lecimy dalej. I oraz S. I S. Tutaj. Ok, wszystko. I na dole. O, mamy cis. Pierwsze. Tutaj S. Tutaj i jeszcze tutaj I. O, i tutaj S. Ok, chyba już wszystko. Kolejne dwie. L oraz F. L i F. Tu mamy L, F I jeszcze tutaj F. No i to wszystko. Na dole L, F. Mamy Nil. To jest drugie. Tu jeszcze L. I więcej nie widzę. Ok, co dalej? O, mamy A, no to może na razie weźmy tą jedną. A. Mamy las. To jest pierwsze. To jeszcze A. I tutaj. Ok. I na dole. A, A, A. Tu mamy A. Tutaj. No, tych A to zawsze wiadomo dużo. O, no i pięknie wszystko. I ostatnie dwie. O, X i E. No po co ten X? <laughs> X, E. No, coś czuję, że raczej to nie pomoże. Ale sprawdźmy oczywiście. X i E. No, tak myślałam. No, krzyżóweczka jak zwykle <laughs> w formie. Nigdy, znaczy rzadko, bardzo rzadko w niej coś wygrywam. No i tym razem oczywiście również przegrana. Także kochani, szybkie podsumowanko. Dzisiaj troszeczkę lepiej niż ostatnio, bo mamy tak.
Na 63 zł udało się w Crazy 3 siódemki wygrać 20 zł. Czas na premię również 20 zł, czyli 40. No i w lotku piątaczek, także 45 zł odzyskane. Uważam, że wynik całkiem spoko, do przyjęcia, <laughs> na pewno lepiej niż ostatnie kilka. Także bardzo mnie to cieszy oczywiście. Także co, kochani, jeżeli Wam się podobało, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to oczywiście zachęcam. No i co, kochani, ja się z Wami żegnam, życzę Wam pięknego dzionka i widzimy się w kolejnym odcinku. Także buziaki, pa pa!